Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was w kolejnym moim odcinku podcastu, gdzie tak naprawdę czytam swoje eseje. I dzisiaj poruszę temat męskości po raz drugi. Dzisiaj powiemy sobie o rytuale przejścia, jako pewna kontynuacja tego, o czym pisałem w poprzednim materiale o męskości, gdzie poruszałem temat emocji pomiędzy synem i ojcem. I dzisiejszy odcinek chciałbym zacząć taką historyjką. I ona leci tak. Na drugim końcu świata 15-letni aborygeński chłopiec stoi na granicy buszu. Słońce stoi nisko, a ziemia pęka z gorąca. Chłopiec w ręku ściska małą włócznię. Prosta, ale lekka i ostra. To podarunek od jego dziadka. Oprócz broni chłopiec ma jeszcze trochę suszonego mięsa od ojca oraz woreczek z popiołem od matki, amulet mający go uchronić przed złym. Na twarzy chłopca maluje się mieszanka przerażenia, ekscytacji i buty. To dziś. Dzisiaj wyruszy w samotną podróż w dzicz i wraca nie wcześniej, jak za 3 cykle księżycowe. Do chłopca podchodzi starszy mężczyzna, wódz plemienia. Jego ciało pokryte jest białą ochrą, co oznacza, że wódz nie jest już tylko sobą, lecz posłańcem. Jest nie tylko liderem, ale i żywą pamięcią plemienia, strażnikiem ziemi i łącznikiem z przodkami. Na głowie ma opaskę z piórami, które poruszają się lekko przy każdym kroku. Ciało starca jest wyraźnie pomarszczone, ale jego pewność ruchów i spokój zdradzają ogromne doświadczenie, siłę i pewność siebie. W ręku trzyma kij ozdobiony włóknami roślin. Nie broń, lecz symbol władzy i przewodnictwa. Gdy staje przed chłopcem, kładzie mu prawą dłoń na jego lewym ramieniu. Pod ciężarem dłoni młodzianowi lekko uginają się kolana. Po chwili zza pleców wodza wyłaniają się rodzice i również kładą chłopcu dłoń na ramieniu. Teraz wódz spojrzał prosto w oczy młodzieńca i wziął głęboki oddech. Ziemia już czeka. Przodkowie będą ci towarzyszyć, mówi, uśmiechając się oczami i delikatnie przytakując głową. Czyli to teraz, pomyślał chłopiec. Czekał na to całe życie. Obserwował, jak przed nim robili to jego bracia, przyjaciele i sąsiedzi. Słuchał przy ognisku niezliczoną liczbę opowieści z drogi. Tych, którzy wrócili, lub historię tych, których los nie oszczędził. Ostatni raz omiótł wzrokiem zebraną społeczność swojego plemienia. Wszyscy wymalowani białą ochrą i przystrojeni w rytualne stroje. Jego oczy spotkały się z oczami matki. Płakała. Miał ochotę ją przytulić i pocieszyć, ale wiedział, że to tylko pogorszy sprawę. Jemu wtedy będzie jeszcze trudniej odejść. Po chwili spojrzał w oczy ojca i nie zobaczył tam tego, na co liczył. Chciał zobaczyć wzruszenie, troskę, obawę, bliskość, a wszystko, co zobaczył, to surowość i groźny wzrok. Przez krótką chwilę poczuł się, jakby był wypędzany i poczuł się z tym bardzo źle. Ale zaraz przypomniał sobie, że ojciec zawsze tak patrzył, kiedy jego bracia ruszali w rytualny walkabout.
Ojciec wiedział, że teraz nie ma co płakać. Teraz pozostało tylko cierpliwie czekać na powrót syna. Ręka wodza leniwie ześlizgnęła się teraz po ramieniu chłopca, a po chwili także ręka matki, choć ta wyczuwalnie zsuwała się znacznie wolniej, jakby próbowała palcami zapamiętać fakturę skóry ramienia jej syna. Jedynie ojciec wciąż nie cofnął swojej ręki. Nagle podszedł bliżej do syna i oparł się swoim czołem o jego czoło. Obaj zamknęli oczy. Czuł ciepło. Miał wrażenie, że ich myśli się teraz przeplatają i czuł przenikającą ojcowską mądrość i opiekę. Przez chwilę chłopiec miał wrażenie, że nawet wyczuwa kołatanie serca ojca. Tkwili tak jeszcze jakiś czas. W końcu ojciec ścisnął mocniej ramię syna, po czym podniósł czoło i odsunął się od niego. Teraz, w miejscach, które przed chwilą były połączone z ojcem, chłopiec poczuł wyraźny chłód. Chłód, który był nie tylko normalnym zjawiskiem fizycznym, ale i symbolizował chłód samotności. Bo od tego momentu, aż do powrotu, nie dotknie drugiego człowieka. Od teraz chłopiec będzie już zupełnie sam. Chwila dłużyła się. Chłopiec wziął głęboki oddech i choć tylko jeden, trwał jakby całą wieczność. W końcu odwrócił się i ruszył. Pierwsze dwa, trzy kroki były najtrudniejsze. Pomiędzy krokami przez głowę przebiegały mu potoki myśli. Co robić? Jak robić? Jak sobie poradzi? Czy jak wróci, to wszyscy będą żyli? Czy on będzie żył? Nie wiedział nic, poza tym, że ma wrócić za co najmniej 3 cykle księżyca. I że pierwszą noc spędzi w rytualnym schronieniu oddalonym o godzinę drogi od wioski. W miejscu, w którym każdy wyruszający w swoje walkabout spędza pierwszą noc. A potem już będzie zdany tylko na siebie. Wyśpi się tak, jak sobie pościeli. Naje się tak, jak sobie upoluje. Ale co dziwne, nie przerażało go to. Nie było, dlaczego ja? Nie było wstydu, bo to było normalne. To rytuał, to walkabout. Każdy młody aborygen musiał przez to przejść. Wszyscy to szanują, rozumieją, wszyscy to wspierają. A ci, którym udało się wrócić, wracali inni, bardziej ukształtowani, poważniejsi. Powracający do domu poznawali wszystkich, ale wszyscy na nowo poznawali powracających. I gdy wróci, to nikt nie przywita go pytaniem, czy się bał i co go spotkało. Przywitają go pytaniem, czego się nauczył i czego dowiedział się o sobie. Bo strach, niebezpieczeństwo, ból i cierpienie były środkiem do celu, dorosłości. I każdy mężczyzna odbył taką lekcję. Inaczej nie był mężczyzną. Koniec historii. Taka to historia, którą powiem wam, gdy pisałem to z dziwną taką mieszaniną zazdrości, tęsknoty.
Wzdycham do rytuałów przejścia, których sam nigdy nie miałem. Do tej takiej symbolicznej chwili, gdy dziecko przesiada się na tylnie siedzenie, a za kierownicę siada ktoś inny. Wojownik, mędrzec i król. Ja dorosłem o wiele za późno. Lata po moich rówieśnikach. Psychicznie wykastrowany, emocjonalnie okulawiony. Długo zajęło mi wrócenie na drogę dojrzewania. Ja wychowałem się w szarych, poplątanych latach 90. Wtedy wychowanie wyglądało jak kiermasz bożonarodzeniowy wystawiony w środku lipca. Totalnie nic się nie kleiło, nic nie miało sensu. Zamiast uczyć, pouczano. Zamiast wychować, kontrolowano. Zamiast dawać przykład, moralizowano. Zamiast uczyć odpowiedzialności, rozkazywano. Kazano być w ogóle dobrym człowiekiem, choć samemu stosowano podwójne standardy. Zamiast kształtować, próbowano formować jak na prasie, kiedy materiał już dawno zastygł. Jakby dziecko było z gliny, którą można dowolnie ulepać pod własne widzimisię w każdym momencie. A potem człowiek, czyli ja, spotyka rówieśników w szkole, na studiach czy w internecie i odkrywa coś szokującego. Że można inaczej. Że nie trzeba odgrywać roli, którą zaplanowali rodzice. Że nic nie wybuchnie. Nikt nie pójdzie się do piekła i życie nie okaże się przegrane. I wtedy w głowie pojawia się pytanie, czyli mogę żyć inaczej? Ale jeśli tak, to jak ja chcę żyć? Bo problem w tym, że tego ja nikt nie nauczył słuchać. Ba, ono było wręcz niepożądane. Dzieci miały ubierać się tak, jak chcą rodzice. Chodzić do kościoła dlatego, bo tak trzeba. Bawić się zabawkami w grzeczny sposób, czyli zgodny z czyjąś wizją porządku. Problem tylko, że owa wizja porządku nie licowała z obserwacjami młodego dorosłego. Bo dawniej, gdy ojciec wychodził na polowanie, to dziecko widziało wszystko. Od samego początku. Widziało, jak ostrzył nóż, jak poprawiał uprzęż konia, jak zakładał swój wysłużony pas i kapelusz po dziadku. Widziało jego skupienie. Ten moment przed wyjściem, gdy mężczyzna bierze oddech i mówi sobie w głowie: tak, teraz to ja kontra świat i zobaczymy, kto wygra tym razem. Bo nigdy nie było wiadomo, jaki będzie wynik. I dziecko patrzyło, jak ojciec odjeżdża, jak jego sylwetka maleje, aż zostaje tylko kurz i pierwsza lekcja dorosłości pod tytułem To, co potrzebne, nie bierze się znikąd. Ktoś musi po to pójść, ktoś musi o to zawalczyć. A kiedy ojciec wracał, wszystko miało sens i było spójne. Jeśli zdobycz była duża, to widziało dumę ojca. Chłonęło podkolorowane opowieści o tym, jak stawał oko w oko z czymś, co mogło go połknąć na raz. A gdy wracał z pustymi rękami, widziało ciężar, złość, milczenie. Widziało też jego rany otrzymywane w walce, prawdziwe, świeże. Pamiątki po odpartym niebezpieczeństwie. I myślało, ależ ten tata jest dzielny i mężny. Chciałbym być taki jak on. Wszystko było spójne. Jest przyczyna, praca, wysiłek, ryzyko i jest skutek. Zdobycz, zmęczenie, porażka, duma, ból. Dziecko nie musiało zgadywać, co się wydarzyło. Świat sam się tłumaczył.
A dzisiaj? Ojciec wychodzi rano, czasem jeszcze odstawiając zaspane dziecko do przedszkola czy szkoły, no i znika. Wraca dopiero o 18:00. Dziecko nie dostaje lekcji życia, dostaje jedynie ojca i jego usposobienie po całym dniu przemiału przez karierową maszynę. I co właściwie taki ojciec ma przekazać? Jaki sekret dorosłości? Jaką mądrość plemienną? Że kontrola i decyzyjność w korporacji są rozdrobnione jak mięso na parówki? Że nadrzędnym celem życia jest zwiększyć EBITDA, nawet jeśli po drodze spalą się 3 lasy deszczowe i 2 pokolenia? I co opowiadać przy ognisku? O, wiesz, synku, dziś tata przez 8 godzin przesuwał suwaki w Excelu. A ja zrobiłem też notatki do notatek, żeby pani z HR była zadowolona. Ponadto dostałem mailowe przyjęcie mojej oferty, więc target będzie uratowany. Ale chcesz usłyszeć, mały szkrabie, jakąś straszną historię? Proszę bardzo. Auto uzupełnienie na Teams prawie wysłało słowo nasza gruba zamiast nasza grupa. <laughs> Ho, ho, ho. Oj, byłoby gorąco, jakby to nasza dyra zobaczyła. Oj, wszyscyśmy się śmiali na myśl, jaka byłaby z tego draka. No i syn patrzy też, jak ojciec zwala się na kanapę po, jak twierdzi, bardzo ciężkim dniu. Patrzy, ale nie widzi spójnego obrazka. Bo niby ojciec mówi, że było ciężko i jest zmęczony, ale nie ma nawet kropelki potu, ani plamki krwi. No to jak było ciężko? Co go boli? Może kręci. Tata twierdzi, żeby być dzielnym, ale sam jak tylko dozna bólu stopy, sumienia czy świata, to zaraz sięga po tabletkę. Nie uczy w ogóle, że ból jest ważny. Ból, no właśnie. Co z tym bólem? Ból jest dziś zły. Unikamy go jak ognia. A ból potrafi uszlachetnić. Ból potrafi też zabić. Jeśli nie zabije, to zostawia blizny. A blizny są wytatuowaną w skórze opowieścią. Najwięksi wojownicy nosili je jak medale, takie, których nie można zgubić i nie można ich odebrać. W Amazonii, wśród Satere Mawe, chłopcy wkładają ręce do rękawic wypełnionych mrówkami paraponerami. To test ekstremalnego bólu, który sprawdza, czy młodzieniec potrafi zachować spokój, panować nad ciałem i strachem. Po zdjęciu rękawic ból utrzymuje się jeszcze przez 24 godziny. W innym miejscu na globie, w Oceanii na wyspach Vanuatu, młodzieńcy wspinają się na kilkudziesięciometrową wieżę. Do ich kostek przywiązuje się linę z winorośli, taką sztywną, mało elastyczną, i skaczą pojedynczo. Nie wyhamowuje ona jak przy bungee. Chłopcy uderzają plecami o zbocze. W momencie skoku matka trzyma ostatni przedmiot z ich dzieciństwa. Jeżeli syn przeżyje rytuał, to wyrzuca ów przedmiot. W jednej sekundzie kończy się etap chłopięcego życia. I ja wiem, że to są dość drastyczne przykłady, ale mają pewien wspólny mianownik. Otóż pokonanie lęku połączonego z doznaniem bólu jest niezbędne do zakończenia okresu dzieciństwa. Profesor Andrzej Szyjewski, autor etnologii religii, pisze, że moment przejścia musi być radykalny i nieodwracalny, potwierdzony trwałym znakiem. Dla dziewczynek takim znakiem jest pierwsza menstruacja. U chłopców brak ekwiwalentu.
Rytualny skok na wyspach Vanuatu, wkładanie rękawic z mrówkami w Sateré-Mawé, czy nieco mniej drastyczny aborygeński Walkabout czy malajski Eunoto dają jeszcze jedną interesującą informację, że rytualne przejścia, nawet bolesne, straszne, budowały siłę i tożsamość, a nie rozbicie psychiki. Dawały poczucie spójności, integracji i sensu. Wzmacniały, a nie traumatyzowały. Odbycie takiej próby nie jest poniżeniem, jest wyróżnieniem. I zadajmy sobie teraz pytanie. Jak dzisiaj budujemy tożsamość, spójność i sens młodym mężczyznom wchodzącym w dorosłość? Co? Egzaminem maturalnym? Egzaminem na prawo jazdy? Imprezą na osiemnastkę? Pierwszą pracą, w której największym wyzwaniem jest wytrzymać z pełnym pęcherzem, by przełożony mógł wykazać się swoimi KPI-ami? To są pseudorytuały, pozbawione lęku, bólu i wspólnoty. Nie uczą niczego, nie scalają niczego, nie otwierają żadnych drzwi, no chyba że tych do toalety. I co gorsza, nie pomagają nam też czasy, w jakich żyjemy, bo żyjemy w wieku pełnym paradoksów. Jesteśmy najbardziej poinformowanym pokoleniem w historii, a jednocześnie najmniej pewnym, co jest prawdą. Mamy dostęp do tysięcy mentorów, a wciąż brakuje nam choć jednego człowieka, który spojrzy w oczy i powie: hej, widzę cię, dasz radę. A my naprawdę mu uwierzymy. Możemy połączyć się z każdym człowiekiem na świecie, a jednocześnie jesteśmy bardziej osamotnieni niż rdzenni mieszkańcy małych wiosek. Mamy tysiące znajomych na Facebooku, ale o większości nie wiemy nic poza paroma powierzchownymi opiniami. Wierzymy, że czas jest najcenniejszym zasobem, a i tak oddajemy najlepsze godziny dnia korporacji, wracając do domu z resztkami energii na własne życie. Nigdy wcześniej ludzie nie mieli tak mało obowiązków fizycznych, a jednocześnie nigdy nie byli tak wykończeni. Szukamy sensu w książkach, podcastach i terapii, ale coraz mniej słyszymy siebie. A żeby pamiętać o oddychaniu, to używamy aplikacji do medytacji. A rodzice zamiast prostować te paradoksy, zamiast świecić przykładem, pouczają, zastraszają. Ale ty jesteś niegrzeczny. Daj, bo zaraz zepsujesz. A jak nie mogę, to przez nogę i już mogę. Tak mówiła moja babcia. Albo mówią, zaraz dostaniesz w łeb i się skończy. W takim świecie młody mężczyzna nie ma wzorców ani w społeczności, ani w domu. Nie ma bohatera. I co wtedy? Robert Bly pisze, że pojawia się luka. Pustka, którą chłopiec wypełnia emocjami zwykle ciemnymi. Brakiem autorytetu, gniewem na świat, zawiścią, niską pewnością siebie. Psychologowie jungowscy, Van Gennep, Turner, wszyscy mówią to samo. Skoro nie ma symbolicznych momentów wejścia w dorosłość, młody mężczyzna zawiesza się pomiędzy dzieciństwem i dorosłością. Ewolucja nie pozwala mu przestać szukać przewodnika, więc ów dziecko zaczyna wybierać tych przewodników wśród obcych. YouTuberów, pierwszych szefów, dalekich kuzynów, ale to są nauczyciele przypadkowi, nieświadomi swojej roli. I tu rodzą się konflikty, bo jedna dusza pragnie bliskości i takiej ojcowskiej mądrości, a druga widzi zwykłą znajomość. I jedynym przegranym w tej całej sytuacji jest młody mężczyzna.
Jesteśmy nim my, drodzy panowie. Niedojrzali trzydziestolatkowie, którzy nadal nie wiedzą, co to znaczy być dorosłym. Marzą o sukcesie, który obserwują przez szklany ekranik, ale nie wiedzą, jak go osiągnąć. Na szczęście, jak to zwykle bywa, nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. I zawsze jest jakieś wyjście. I nie powiem Ci teraz, co możesz zrobić, jeżeli jesteś w takim kryzysie dojrzewania, ale powiem Ci, co zrobiłem ja. Zacząłem od znalezienia trzech króli. Nie biblijnych, nie, nie, tylko takich, o których pisze Robert Bly. Bo Robert Bly w swojej książce Żelazny Jan, to w ogóle ta książka to jest głęboka analiza archetypicznej baśni braci Grimm, która odkrywa psychologiczne i duchowe znaczenie właśnie męskiej inicjacji. To w tej książce zachęca do świadomego budowania wewnętrznej przestrzeni, która daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności. I jedną z kluczowych osi autora jest, że dojrzewanie to kilkuetapowy proces, a na każdym z etapów młody mężczyzna przebywa w otoczeniu jakiegoś towarzysza bądź towarzyszy. Jednym z takich towarzyszy, czy jednymi z takich towarzyszy są trzej królowie. Król duchowy, król ziemski i król wewnętrzny. Król duchowy to jest ten, który nadaje sens i kierunek. To jest strażnik wartości i znaczeń. Może być nim każdy człowiek, zarówno żyjący, nieżyjący, jak i istniejący jedynie w kulturze i religii. Król ziemski natomiast to jest ten, który ustawia do pionu. Przyziemny, praktyczny i wymagający. To jest nauczyciel konsekwentności. Zrób, sprawdź, popraw, powtórz. To jest nauczyciel, mentor, trener. Bez niego duchowe inspiracje pozostałyby tylko marzeniami. No i jest król wewnętrzny, czyli najtrudniejszy, bo uśpiony. Najważniejszy też, bo do końca życia. To jest nasz własny kompas. Zdolność słyszenia siebie, swoich potrzeb, swojej prawdy. Jest efektem spotkań z dwoma poprzednimi królami, ale też ich przekroczenia. Momentem, w którym mężczyzna przestaje tylko słuchać innych i zaczyna ufać sobie. W moim życiu miałem kilku mentorów. Z początku byli oni zupełnie nieuświadomieni, ale po 30 zacząłem ich bardziej świadomie dobierać. O tych ziemskich pisałem już przy okazji mojego innego wpisu, więc żeby się nie powtarzać, zostawię tylko link, bądź po prostu zaproszę Cię do wysłuchania odcinka zatytułowanego Nie oczekuj niczego, spodziewaj się wszystkiego. Natomiast moimi duchowymi przewodnikami są ludzie, których znam jedynie z książek o nich. Marek Aureliusz, Benjamin Franklin, Karol Darwin. Kiedy podejmuję trudną decyzję lub jestem na rozdrożu, to wtedy sięgam po moje notatki z ich dzieł lub po prostu sięgam po książki o nich i zaczynam czytać w losowym miejscu. I z reguły znajduję jakieś ukojenie. Przy obieraniu mentorów zachęcam, by robić to mając na uwadze trzy zasady. Po pierwsze, Jeżeli kogoś uznasz za przewodnika, przyjmij go w całości. Nie idealizuj, nie demonizuj, bo nikt nie jest całkiem dobry ani całkiem zły. Po prostu weź to, co ci służy, a resztę zignoruj, nie oceniaj. Po drugie, jeżeli prosisz mentora o radę, to ją wykonaj i stosuj się do jego zaleceń. Bo w przeciwnym razie, po co ci mentor? Lepiej przestać się oszukiwać i przerwać współpracę, nawet nie z obrazy, tylko z szacunku do czasu i zaangażowania. No i po trzecie, królów ziemskich warto mieć wielu, ale tylko jednego w danym momencie i nigdy dwa razy tego samego. I ma to swoje istotne podstawy. Po pierwsze, uczy rozstawania się, a to jest także bardzo ważna lekcja pokory. No i między innymi także uczy tego, że nie można mieć wszystkiego. No a po drugie, ogranicza to ryzyko konfliktu. No bo wyobraź sobie, że masz kilku żyjących mentorów i pewnego razu formułują oni sprzeczne rekomendacje. I znajdziesz się wtedy na trudnym rozdrożu i zawsze, jeżeli chcesz się trzymać poprzedniego punktu, który wspominałem, powinno się to kończyć zakończeniem współpracy. I co więcej, to nie będzie wtedy wynikać z twojej decyzji czy dojrzałości. Tylko, no właśnie. A król wewnętrzny? To jest mój wewnętrzny głos. Ego, które uczy, którego ja uczę się słuchać. Uczę się je szanować, uczę się je chronić. Ego, które pozwala mi wreszcie dbać o siebie. Ale nie w taki narcystyczny sposób, ale w zdrowy, męski, świadomy. Moje ego pozwala mi powstrzymywać swoje emocje w trudnych chwilach i nie podejmować decyzji, których mógłbym żałować. To dzięki ego, nawet jeśli dziecko mnie obrazi, to nie podniosę na niego ręki. Nie mam potrzeby pokonywać bowiem dziecka w potyczce słownej. To dzięki mojemu egu, czy mojemu ego, wyznaczam sobie granice, które nie pozwalam innym naruszać. I czasem poprzez konfrontację wprost, a innym razem wycofując się bez jakiegoś poczucia bycia pokonanym. Ego to pierwszy krok do odzyskania egoizmu. Tego dobrego, tego, o którym pisałem w innym swoim materiale, odzyskać egoizm, który nam obrzydzono. Moje ego kształtowało się w bólu, bliznach, w cierpieniu i ono nadal się kształtuje. Ale na pamiątkę rozpoczęcia tej drogi zrobiłem sobie tatuaż. To jest taka moja symboliczna blizna. Rytualna pamiątka, którą sam wymyśliłem i zaprojektowałem z pomocą AI. I widzisz ją po pierwsze na miniaturce, a po drugie w tekstowej wersji tego materiału jest ona w dużym formacie. I w planach mam jeszcze kilka podobnych tatuaży. Dokładnie 7, czyli 8 będzie ich łącznie. Po jednym na rok. No i zobaczymy, jak już skończę, kim wtedy będę. Choć mam nadzieję, że kimś lepszym.
No i przechodzimy do ostatniego, najważniejszego punktu, bo jedna rzecz to wspierać siebie na drodze ku dorosłości, a druga to wspierać własnych synów. No właśnie, jak wspierać dojrzewanie własnego dziecka? Ja zaczynam od prostych rzeczy. Od ekspozycji. Staram się nie ukrywać ze swoją pracą czy obowiązkami przed moimi dziećmi. Pracuję w domu, jeśli mogę. Ustawiam domowe obowiązki, takie jak remonty, sprzątanie, garażowe dłubanie, w takich godzinach, kiedy dzieci są w domu. Dzieci widzą, jak tata pracuje, widzą, jak układa puzzle i widzą, kiedy jest zły. Bo tata nie ukrywa przed nimi emocji, oczywiście w granicach rozsądku, by ich tym nie obciążać, ale mówię im, kiedy jestem smutny, mówię im, kiedy jestem szczęśliwy. Mówię im, bo te emocje są normalne. I zawsze pozostaję gotowym, że mogą podejść i zapytać: tato, a co ty robisz? I wtedy natychmiast zapraszam ich do wspólnej zabawy, do poznania tego, czym się zajmuję. I co ważne, nie zmuszam ich ani do towarzyszenia mi w moich zajęciach, ani do wytrwania do końca. Pozwalam im na ich ciekawość i na pozostanie w tej ciekawości. Bez lęku, że trzeba będzie zaraz usiedzieć, skoro się zaczęło. Pomagam im poznawać siebie i swoje ograniczenia. Pozwalam im pokonywać tatę i z nieudawaną dumą krzyczę brawo. Daję im okazję do popełnienia błędów, a potem podnoszenia się z nich lub nie. Bo nie zawsze trzeba się podnosić i walczyć dalej. Czasem lepiej zmienić obiekt zainteresowania i ochłonąć, jeżeli gra nie jest warta świeczki. Daję im okazję do obserwowania, gdy to ja popełnię błąd. I wtedy daję im okazję do obserwowania, co należy zrobić, kiedy taki błąd się popełni. I że to żaden wstyd przeprosić swoje dziecko. I jak mężczyzna też powinienem przepraszać mamę. I że to żaden wstyd pomylić się, choć jest się dorosłym. Bo dorosły także się myli. I nie jest najmądrzejszy nawet tata. Daję im okazję i nie ustawiam pod mój plan. Ale są też inne sposoby. Można jak Krzysiek Kościukiewicz zabrać siedmiolatka do notariusza i pozwolić mu założyć spółkę. Można jak Jacek Ratajczak zabrać córkę na event biznesowy. To jak inicjujemy ich dojrzewanie, zależy od nas. I wiesz co? Chciałbym, żeby było nas więcej. No, żebyśmy wiedzieli o sobie nawzajem. My, ojcowie przedsiębiorcy, odpowiedzialni za dojrzewanie naszych synów. Jeżeli znasz takie miejsce, daj mi o nim znać. A jeżeli nie znasz takiego miejsca, ale masz podobnie jak ja, że szukasz, że chciałbyś mieć takie miejsce, napisz do mnie. Może uda się nas zebrać kilku. Może spotkamy się na evencie u Jacka Ratajczaka. Może zaczniemy coś, czego sami nie mieliśmy. Zobaczymy. Dzięki. Do następnego.